W Polsce jeszcze nie ma ustawy o REIT-ach, ale pana firma prowadzi coś podobnego do REIT-ów, tak?
Idea jest podobna, chociaż forma prawna oczywiście inna, ale rzeczywiście idea jest taka, żeby osoby, których powiedzmy nie stać na zakup całego mieszkania na wynajem, mogły uczestniczyć w korzyściach związanych czy to z posiadaniem mieszkania na wynajem, czerpania dochodów z zysku, czy to na przykład z rewitalizacji kamienicy.
Jak to wygląda? To znaczy klient, który chciałby uczestniczyć w państwa projekcie, jaką musi wnieść kwotę, żeby móc zafunkcjonować?
To są kwoty, które dla rynku nieruchomości wydają się być bardzo niskie, bo próg wejścia to jest 10 tysięcy złotych we wszystkich spółkach, które powołujemy. I za te, czy powiedzmy od tych 10 tysięcy złotych inwestor może nabyć udziały w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, która albo kupuje mieszkania i dochody z najmu po potrąceniu kosztów funkcjonowania wypłaca jako dywidendę wszystkim inwestorom, proporcjonalnie oczywiście do wniesionego kapitału, albo na przykład kupuje kamienicę, rewitalizuje ją, sprzedaje mieszkania inwestorom, czyli to też są mieszkania na wynajem, no albo kupuje działkę i buduje tam mieszkania na wynajem. Można albo zarobić jako rentier, po prostu, tak, mieć stały dochód z najmu, albo można, biorąc na siebie oczywiście ryzyko deweloperskie, czy szereg różnych ryzyk, zarobić więcej na rewitalizacji kamienicy, czy na wybudowaniu nowego budynku.
A w jaki sposób są zabezpieczone interesy inwestora? No bo on nabywa, tak jak powiedział, udziały w spółce, a dopiero spółka jest właścicielem, czyli jest wpisana w hipotekę danego obiektu. Więc w jaki sposób jest chroniony interes tej osoby, która zainwestowała?
Mamy szereg różnych zabezpieczeń. Znaczy, po pierwsze, umowa spółki narzuca nam pewną strategię inwestycyjną. Nie pozwala na różne przedsięwzięcia, które mogły być ryzykowne z punktu widzenia inwestora. Na przykład nie możemy inwestować w nic innego niż nieruchomości. Z drugiej strony każda z tych spółek ma radę nadzorczą, w której zasiadają też przedstawiciele wspólników niezwiązani w żaden sposób z grupą Mzuri. No a po trzecie, jakby sam majątek jest zabezpieczony na samym majątku, to znaczy większość kapitału tej spółki stanowią nieruchomości i spółka jest wpisana do księgi wieczystej jako właściciel nieruchomości.
Czy państwa działalność w tym zakresie nadzoruje Komisja Nadzoru Finansowego? No bo w końcu mamy tutaj do czynienia z inwestorami, z inwestycjami, które są inwestycjami długoterminowymi.
No tak, też nam się tak wydawało i dlatego złożyliśmy wnioski do rejestracji w Komisji Nadzoru Finansowego jako alternatywne spółki inwestycyjne. No ale KNF uznała, że nie jesteśmy spółkami inwestycyjnymi, mimo że w naszym przekonaniu głębokim wyczerpujemy definicję alternatywnej spółki inwestycyjnej. Argument KNF-u był taki, że w klasyfikacji PKD mamy wpisane nie inwestowanie, tylko nabywanie mieszkań, remontowanie mieszkań, budowanie budynków.
No i to był taki argument, jaki uzyskaliśmy z Komisji Nadzoru Finansowego.
No ale na listę ostrzeżeń was nie wpisała.
Chwała Bogu nie. Myślę, że chyba nie ma powodów ku temu.
Druga jak gdyby noga państwa działalności to jest taka, że można kupić jak gdyby całe mieszkanie, tak? I wtedy inwestor jest właścicielem tego mieszkania, jest wpisany do księgi wieczystej.
Tak jest. Pomagamy inwestować do majątku własnego. Takich mieszkań myślę, że zbliżamy się do około 800, które kupiliśmy dla naszych klientów. Znajdujemy okazję inwestycyjną, potem w ogóle większość z tych mieszkań to jest dosyć zabawne dla większości ludzi z zewnątrz. Większość tych mieszkań ich właściciele nigdy ich nie widzieli. Znaczy, większość mieszkań została kupiona przez nas jako pełnomocników właścicieli, my je potem wyremontowaliśmy, czy tam powiedzmy zatrudniliśmy ekipy, nadzorowaliśmy remont, znaleźliśmy najemców, w tej chwili no, pilnujemy, żeby po prostu czynsz był płacony co miesiąc, a większość inwestorów nigdy nie widziała tych mieszkań, których właścicielami są dzisiaj.
A jak w tej chwili wygląda rentowność takiej inwestycji w porównaniu na przykład z lokatą bankową?
No to w ogóle nie ma co porównywać, tak? To jest kilka razy więcej, dlatego że myślę, że średnio nasi inwestorzy zarabiają około 6% na takich inwestycjach. To się bardzo różni, bo inwestycja w Warszawie raczej przyniesie około 5%, a inwestycja w Łodzi raczej 7%. No ale do poziomu oprocentowania lokat to no nie ma jak porównywać.